Ok, kolejna rzecz to odpowiedź na pytanie, jak się uczyć słówek. I pierwszą bardzo podstawową zasadą jest e, uczenie się słówek w kontekście. Czyli unikajmy uczenia się e, na pamięć jednego słowa. Jeśli macie zapamiętać słówko iron, czyli żelazko, e, to unikajcie zapamiętywania w taki sposób, że iron to żelazko, żelazko to iron, tak? I staramy się sobie wtłoczyć do głowy ten schemat. Um, raczej mm, i zdecydowanie polecałabym zapamiętywanie słów w jakichś pełniejszych wyrażeniach, e, które możemy, których możemy swobodnie użyć później w mowie. Ewentualnie możemy również zbudować całe zdanie. Pierwszą podstawową rzeczą jest też pamiętanie o tym, żeby to zdanie było spersonalizowane, tak? Czyli ono musi być w jakiś sposób związane z Wami. Załóżmy, że chcę zapamiętać słówko iron. Pierwsze, pierwsza rzecz, którą muszę zrobić, to ułożyć sobie jakieś zdanie. Ja osobiście bardzo lubię prasować. Jeśli miałabym wybierać między prasowaniem a myciem okien, to zdecydowanie wybrałabym to pierwsze. Więc moim zdaniem będzie I prefer ironing to cleaning the windows. I takie zdanie zdecydowanie o wiele prościej będzie mi zapamiętać na dłużej, bo opisuje ono coś, co jest mi bardzo bliskie. Jeśli nienawidzicie prasować, a na pewno wiele osób tego robić nie lubi, to moglibyście ułożyć zdanie I hate ironing. I jestem pewna, że następnym razem, jak zabierzecie się za prasowanie, to w tej całej swojej złości na to, że musicie to robić, bardzo możliwym jest, że przypomnicie sobie to całe zdanie po angielsku. Ja do tej pory pamiętam, jak zdarzyło mi się, i to nie raz, wielokrotnie, że wiele osób kojarzy słówko iron, jak zaczynają się go uczyć, jak je poznają, z takim, z takim napisem, który pojawił się bardzo często na metkach ubrań. Gdzieś tam z tyłu na metce bardzo często było napisane non-iron. I bardzo osób, bardzo dużo osób jakby od razu kojarzy to słowo z tym wyrażeniem, czyli z jakimś pełnym kontekstem. Kojarzą ubranie, na którym napisane jest non-iron. Jeśli do tego dodamy fakt, że znacie już znaczenie i wiecie, że iron to żelazko albo prasować, no to wiecie, że chodziło o to, żeby tych ubrań nie prasować. I mamy już pełen obrazek, um, pełen kontekst. Na pewno o wiele prościej będzie zapamiętać teraz to słowo. Um, Ja jakiś czas temu pisałam e, również o słówku e, comprehend e, i e, uważam, że to słowo jest zdecydowanie troszeczkę wyższego kalibru. Mam na myśli poziom, e, z którego, e, z którego pochodzi. Em, nie jest to poziom średnio zaawansowany, jest to zdecydowanie poziom wyżej. Um, myślę coś takiego jak upper intermediate. I mm, to słowo y, może być trudno zapamiętać. Po pierwsze, jest je bardzo trudno skojarzyć z czymś, um, bo jeśli mówię sobie comprehend, to jedyne, co tam słyszę, to ze znajomych mi słów hand, czyli, czyli, e, a, czyli ręka, a, chociaż pisane inaczej, to jednak. A więc e, to, co bym polecała, to też umieszczenie go w jakimś większym kontekście. Ja w swoim ostatnim poście podawałam wiele przykładów e, zastosowania tego słówka, a, ale wybrałam do zapamiętania jedno zdanie. I find it difficult to comprehend English grammar. A, czyli jest mi trudno zapamięt- zrozumieć e, gramatykę angielską. A, I na pewno takie zdanie spersonalizowane, czyli jakoś tam bliskie mi, no może niekoniecznie mi, ale na pewno większości z Was, um, na pewno o wiele prościej będzie Wam zapamiętać niż samo słówko comprehend. Więc um, pamiętajcie, wkładajcie słowa w konteksty, układajcie z nimi zdania i niech te zdania będą w jakiś sposób bliskie Wam. Niech one mówią o Waszym życiu, o Was, niech będą zdaniami, które możecie użyć później jako gotowce w mówieniu. Czyli nie układajcie zdań, których prawdopodobnie sami nigdy nie wypowiecie, ale raczej zdania bardziej ogólne, a które mogą się często przydać w mówieniu.